Dzień dobry, nazywam się Jan P. Matuszyński, jestem reżyserem filmu Żeby nie było śladów i serdecznie zapraszam czytelników iFrancja do kin na film, który wchodzi tutaj we Francji już czwartego maja. Serdecznie zapraszam. Po, po premierze Ostatniej Rodziny rozglądałem się za materiałem do następnego filmu. Z racji tego, że sam nie piszę scenariuszy, raczej to zawsze szukam jakiegoś materiału, albo książki, albo, albo ktoś pisze dla mnie scenariusz. Tak się złożyło, że Cezary Łazarewicz w tym samym czasie wydał swoją książkę Żeby nie było śladów, sprawa Grzegorza Przemyka i była możliwość jej przeczytania. Jak ją przeczytałem, dostałem ją od moich producentów Anety Higginbotham i Leszka Bodzaka, z którymi zrobiłem wcześniejszy film Ostatnią Rodzinę. No i jak przeczytałem tą książkę, to, to uznałem, że to jest absolutnie historia po prostu warta filmu z bardzo wielu różnych powodów. Co prawda jest to historia sprzed prawie czterdziestu lat, natomiast ja w niej zobaczyłem bardzo wiele aktualnych rzeczy, które się odbijają zupełnie jakby to się wydarzyło gdzieś, gdzieś za rogiem, a nie, a nie dawno temu. Ja zawsze staram się opowiadać historie uniwersalne, które choć mogą się wydawać na pierwszy rzut oka bardzo polskie, to, to są odczytywane niezależnie od szerokości geograficznej i myśmy długo się zastanawiali, jak opowiedzieć historię Zdzisława Beksińskiego i jego rodziny, tak żeby to zrozumiał ktoś, kto w ogóle nie ma pojęcia o jego malarstwie. Okazało się, że w ogóle nie ma z tym problemu. Jeśli chodzi o sprawę Grzegorza Przemyka i film Żeby nie było śladów, to myślę, że premiera w konkursie głównym w Wenecji, to, że film został sprzedany do ponad dwudziestu pięciu krajów do dystrybucji kinowej, to są takie obiektywne dowody na to, że ten film jest odczytywany z sukcesem nie tylko w Polsce po prostu. Ja mogę powiedzieć, że już będąc ponad pół roku po premierze światowej miałem bardzo wiele ciekawych rozmów na temat tego filmu, nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale też w Stanach Zjednoczonych i okazuje się, że ta historia jest rozumiana. No i w ostatnim czasie też dostała niestety dodatkowy kontekst, bo od dwóch miesięcy jest odczytywana w odniesieniu do, do wojny, która jest w tej chwili na Ukrainie.